Dzień dobry bardzo. Rozmawiałem dzisiaj z Tobą, jak i z wieloma innymi ludźmi, od których się uczę i bardzo dziękuję, jestem wdzięczny za to, że możemy sobie wspólnie rozmawiać na temat rozwoju, a przede wszystkim wartości, które tak naprawdę powinny być priorytetem w naszym życiu. I biorąc pod uwagę to, że najpierw ludzie biegają za pieniędzmi, później tracą zdrowie i za te pieniądze, za którymi biegali, próbują odzyskać te zdrowie, to wiemy, że kolejność jest inna. Jeżeli chcesz faktycznie, żeby pieniądze dla Ciebie pracowały, to znajdź osoby, które już robią to samo i malutkimi kroczkami odciążaj te osoby z tego, abyście mogli wspólnie generować zyski pasywnego zarabiania. Pasywne zarabianie tak naprawdę nie istnieje, a nazywam to tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ raz inwestujesz i wielokrotnie zyskujesz. Jeżeli inwestujesz swój czas dzisiaj i on się odwzajemnia przez najbliższy rok, dwa, pięć, to jak to nazwać inaczej? Również lubię określenie tworzenie swojego własnego bankomatu, z którego regularnie wyciągamy sobie pieniądze na życie. Czyli jeżeli potrzebujesz dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, to dziesięć tysięcy złotych miesięcznie zarabiasz. Jeżeli potrzebujesz dwadzieścia, to również zarabiasz dwadzieścia. I teraz od Ciebie, kochany i kochana, zależy, gdzie poświęcasz swój czas. A ja Tobie życzę tego, abyście rozejrzeli się wokół siebie, zobaczyli, jakie macie pasywa i jak je zamienić w aktywa. Jest to bardzo proste, pod warunkiem, że znacie swoje koszty, pod warunkiem, że widzicie, w jaki sposób możecie przerobić te koszty na aktywa, aby wasz budżet comiesięczny zaczął zarabiać na was wtedy, kiedy śpicie. Ponieważ jeżeli nie jesteś w stanie, co tam, jeżeli nie jesteś w stanie obliczyć swoich kosztów, jeżeli nie jesteś w stanie dokładnie opanować swoich małych finansów, to nie bierz się za duże. Biorąc pod uwagę również to, że z każdym inwestorem możesz wzrastać, możesz tworzyć sobie coś pięknego, to zaznaczam, że gdyby nie inwestorzy, to w żaden sposób nie osiągnęlibyśmy tego, co osiągnęliśmy. Nie zbudowalibyśmy kilkudziesięciu nieruchomości, nie budowalibyśmy teraz portfela nieruchomości ponad dwieście sztuk, ponieważ byłoby to niemożliwe. A jeżeli działasz z osobami, które już faktycznie to zrobiły, to co stanie tobie na przeszkodzie? To, że będą jakieś niedowiarki? Niech będą. Ten niedowiarek, który dzisiaj myśli, że ty nie jesteś w stanie nic więcej zrobić, to to jest jego poprzeczka. Jego poprzeczka, twoja podłoga. Więc życzę tobie, abyś zawsze szukał rozwiązań lepszego jutra i miej wspaniały dzień, a my już jutro zajmujemy się kolejnymi analizami naszych budynków pięknych.